Dofinansowanie na likwidację starego kotła, Wisła widziana oczami płockich fotografów oraz wędrówki po pięciolinii dla najmłodszych. O tym w nowym wydaniu programu Miasto Żyje. Zapraszamy do oglądania.
W styczniu upamiętniamy ważne w historii naszego miasta daty: wybuch Powstania Styczniowego i wydarzenia związane z II wojną światową. W obchodach biorą udział m.in. uczniowie płockich szkół, które są opiekunami poszczególnych miejsc pamięci narodowej. Młodzież Zespołu Szkół Usług i Przedsiębiorczości złożyła kwiaty i zapaliła znicze przy ulicy Sienkiewicza, w miejscu, gdzie w styczniu 1945 roku Niemcy rozstrzelali i spalili 79 Polaków. W uroczystości przy grobie ofiar tej zbrodni, który znajduje się na cmentarzu w Alejach Kobylińskiego, wzięli udział uczniowie Zespołu Szkół Ekonomiczno-Kupieckich. Po raz 37 członkowie Płockiego Towarzystwa Fotograficznego zaprosili na doroczny konkurs i wystawę Mój Płock. Tym razem motywem przewodnim zdjęć była rzeka Wisła. Spośród 44 fotografii zgłoszonych przez 18 autorów, jury wybrało 3, które ich zdaniem najlepiej oddają temat. Pierwsze miejsce i tytuł czempiona przypadł Piotrowi Augustyniakowi. Drugie miejsce, a także nagrodę publiczności zdobyła Dorota Drzewiecka, a trzecie miejsce otrzymał Piotr Statkiewicz. Wystawę można oglądać w Książnicy Płockiej do 4 marca. Płocki samorząd chce pozyskać z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej pieniądze na dofinansowanie modernizacji kotłowni w indywidualnych gospodarstwach domowych. Mieszkańcy będą mogli otrzymać zwrot nawet do 75% kosztów kwalifikowanych poniesionych na wymianę kotłów lub palenisk węglowych na gazowe i olejowe albo na zastąpienie kotłów gazowych i olejowych źródłem ciepła o wyższej niż dotychczas sprawności wytwarzania ciepła. Do końca lutego Urząd Miasta Płocka będzie przyjmował wstępne deklaracje od osób zainteresowanych udziałem w tym programie. Więcej informacji na stronie miasta. Mali płocczanie mogą uczestniczyć w wędrówkach po pięciolinii. To cykl koncertów edukacyjnych dla dzieci do trzeciego roku życia organizowany przez Płocką Orkiestrę Symfoniczną. Maluchy i ich opiekunowie zapraszani są do muzycznej zabawy. Pod okiem profesjonalnych muzyków poznają budowę i brzmienie różnych instrumentów, wspólnie śpiewają i tańczą.
Warto wybrać się do Płockiej Galerii Sztuki na wystawę prac wyróżnionych w prestiżowym Legnickim Festiwalu Satyrykon w 2016 roku. Ich tematem jest satyra i humor oraz zło, które było motywem wiodącym zeszłorocznej edycji konkursu. Specjalnie dla nas jury wybrało 200 spośród kilku tysięcy zgłoszonych dzieł, m.in. grafik, rysunków i fotografii. Ukazują one wielokulturowość i różnorodność artystów, odzwierciedlają sprawy i problemy współczesności. W Płocku zobaczymy prace artystów z całego świata, m.in. z Austrii, Izraela, Kuby i Włoch. Nie zabraknie też polskich artystów. Wystawa będzie czynna do 26 lutego.